Czy czujesz, że długi cię paraliżują? Że cokolwiek zarobisz, natychmiast musisz oddać innym? Dziś poznasz historię Dabasira, szanowanego handlarza wielbłądami ze starożytnego Babilonu, który pewnego dnia obudził się w pułapce zadłużenia. Ale odnalazł klucz, który uwolnił go z kajdan. To uniwersalna metoda, by raz na zawsze odzyskać kontrolę nad finansami. Zdobądź sukces. Historia Dabasira. Na podstawie książki Najbogatszy człowiek w Babilonie. Dabasir był kiedyś dumny, ale jego lekkomyślne wydatki i brak planowania doprowadziły go do upadku. Wierzyciele nękali go i czuł się jak niewolnik. Wstyd był tak wielki, że ledwo mógł spojrzeć ludziom w oczy. Zdesperowany poszedł po radę do najbogatszego człowieka w Babilonie, Arkadę. Arkad, słuchając opowieści Dabasira, powiedział: człowiek, który spłaca swoje długi, zyskuje szacunek do samego siebie. A ten szacunek jest wart więcej niż złoto. Rozwiązanie. Arkad nauczył Dabasira zasady trzech części. Zamiast próbować spłacić wszystkie długi naraz i żyć w nędzy, musiał podzielić każdy swój zarobek na trzy części, zanim zdążył go wydać. Oto plan, który odmienił jego życie. Pierwsza dziesiąta część, dziesięć procent, płacenie sobie. To były jego oszczędności, fundament przyszłego bogactwa. Ta część była nietykalna. Dwie dziesiąte części, dwadzieścia procent spłata długów. To była kwota przeznaczana na regularną, systematyczną spłatę wszystkich wierzycieli. Pozostałe siedem dziesiątych części, siedemdziesiąt procent na życie. Musiał nauczyć się żyć za te siedemdziesiąt procent i ani grosza więcej. Dabasir sumiennie spisał wszystkich wierzycieli, poszedł do nich, pokazał swój plan spłaty i prosił o cierpliwość. Odzyskał utraconą godność i z miesiąca na miesiąc jego dług malał, a jego sakiewka stawała się coraz cięższa. Lekcja. Historia Dabasira udowadnia, kluczem do wolności finansowej nie jest szybkie zarobienie fortuny, lecz dyscyplina i honorowe podejście do swoich zobowiązań. Jeśli masz długi, zastosuj zasadę siedemdziesiąt dwadzieścia dziesięć. Lekcja na przyszłość. Zawsze przeznaczaj część swojego dochodu na spłatę długu i część na budowanie majątku. Rób to konsekwentnie, a twoja godność i twój portfel będą rosły. Jeśli masz od dwudziestu pięciu do czterdziestu pięciu lat lub jeśli chcesz uczyć się i rozwijać, to zaobserwuj po więcej historii.